Hej, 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 siemandero. Dzisiaj mamy dwie lampki, gadżety z netto. Zobaczymy, jak się spiszą w ciemności. Może do go-karta, może do motoru, może do roweru, może kaś gdzie chcecie. Zobaczymy. Lub przy naprawie auta. Mamy dwie lampeczki. Leciutkie. Ze stopeczkami. Tyk, tyk, tyk. Tak się prezentują. Są na baterię oczywiście. A tu wykorzystam akumulatorki eneloppki. Najlepiej się sprawują w takich sytuacjach, bo zawsze można podładować. Mamy przenośne ładowarki, przenośne maty solarne. I zobaczymy, co z tego będzie. Zamykamy. No to będzie krótki odcinek, krótki filmik. O, tu się już nam zaświeciło. Co? Tak się to prezentuje. Tyk, tyk. No i co? No, świeci, świeci. Światło LED. No, ile one kosztowały? Chyba z 10 zł w netto. Oczywiście są co roku. Co z nimi można zrobić? No wszystko, no. Powiesić, awaryjne oświetlenie, nie ma prądu. Wszystko można przyświetlić. Dobra, robimy test ciemności. Wyłączamy. Wyłączamy monitory. Jest jeszcze jasno. Dobra. Tyk. Tyk. Nic nie ma. No i co, no. Podświetlimy sobie coś, nie wiem. Gocie. Świeci, świeci elegancko. No.
Możemy iść nawet tak. Przez las i nas nigdy nic nie zaskoczy. Postraszymy, nie wiem, la chupacabra, wilkołaki. Co chcecie. Bum. No dobra. No i tyle. Co robić? Włączymy światło. I lecimy z koksem. Wyłączamy sprzęcior. Tak się prezentuje. Oczywiście od spodu jest magnesik. Tu też oczywiście. No, w następnym odcinku też będą lampki. Ale na pilota. Zobaczycie. W tamtych lampkach to jest wiele funkcji i wiele zastosowań. Można podświetlić biurko, monitor, wszystko co chcecie, korytarz. Na razie. Trzymajcie się. Yeah! Woo! Z nami jesteście. I ze mną.